Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem! Jesteśmy znowu na głównej postaci, gdzie znacznie zbliżamy się już do levela 277, więc aż miło. <coughs> Sorry, ale piję yerbę, jak zawsze. I właśnie jakaś drobinka yerby dostała mi się w gardło, jak brałem wdech. Moi drodzy, poekspimy sobie główną postać. Mam nadzieję, że damy radę sobie jeszcze pokorzystać. Bezpieczne godziny zazwyczaj oznaczają to, że są jacyś gracze w pobliżu, którzy no wyżerają nam po prostu całe expowisko, ale zobaczymy. Póki co ta mapka jest pełna, więc bądźmy dobrej myśli. Irytują mnie już te elementy związane z tym eventem letnim. Ja wciąż nie zrobiłem eventu wakacyjnego, więc trzeba będzie zrobić. Może jakiś live'ik odpalę pod tym kątem i sobie zrobimy po prostu wszystko na live'iku. A potem sobie przejdziemy do expienia. Myślę, że to nie byłby głupi pomysł, ale to już chyba po weekendzie, mam wrażenie. Zobaczymy. Ale dam wam znać na pewno. No i moi drodzy, działamy. Działamy, działamy, działamy. Moc energii i tak dalej. No bo yerba jednak jest godzina 9:59, moi drodzy. Ja zaczynam robotę dzisiaj, dopiero robotę. To w ogóle tak brzmi roboczo. <laughs> Robota brzmi bardzo tak, jako taka robota fizyczna, co nie? Nie, dobrze wiemy, ja pracuję w redakcji telewizyjnej oraz na własnej firmie fotografii i marketingu delikatnie. W sensie mówię delikatnie, bo skupiam się póki co na fotografii. Natomiast dzisiaj fajne zleconko z redakcji, więc no. Więc mówię dzisiaj. Odcinek dostaniecie w niedzielę, teraz jest sobota. Można to zobaczyć po tym, że jest 9 na zegarze tutaj. Nie ma to jak data na zegarze. Dobra, ej, szybkie ciątko i zaraz tu wracam. I jesteśmy z powrotem, posprzedawałem sobie te itemki. W sumie nawet nie patrzyłem, ile mi przybyło. Prawdopodobnie około 15 milionów, tak na oko. Może trochę więcej. Tak czy srak, lecimy dalej. Tutaj widzę, że pół mapki od samego Tchuzal jest wyczyszczone. Więc no, nie jest to dobra zapowiedź. Kurde, no. F. Pierdziele. Niby same atakują, ale jak atakują z bliska i kliknę na nie, no to łapie mi nagle walkę turową, co nie? Także miło. A ja nie chcę turowej, tu trzeba szybko, tu trzeba szybko, gracze się na pewno kręcą. Liczę, że ten gracz, nikomu źle nie życzę, ale liczę, że ten gracz zginął, a nie, że czyści właśnie mapkę na dole.
Bo byłoby mi przykro. Byłoby mi jawnie przykro, no bo po prostu jak tak można. Miło, że w przeciwieństwie do niektórych innych postaci z poprzednich odcinków, tutaj jak robię przerwę, to żeby sprzedać łupy, a nie żeby się odrodzić. Bo na tym magu to była tragedia po prostu. No ale już będzie tam na pewno lepiej. Też myślę, że coś na tym magu nagram. Natomiast na dziś macie, moi drodzy, wojownika 276, prawie 277. Mamy tylko plus 20% expa, więc no nie ma tak jakoś szczególnie lekko. Ale 20% to lepsze niż nic. Bo ja tutaj chyba nie kupowałem sobie mocniejszych jakichś tych, co nie, bonusów. Kurde, na którymś evencie dawali... Chyba evencie, no w ramach eventu chyba. Dawali plus 70%, plus 80%. Mogłem lepiej skorzystać. Bo ja to przerzucałem. Ja to robiłem głównie na tamtych postaciach na Gordionie i Majunie. Natomiast tutaj na Zemynie jakby nie pomyślałem o tym, że tu mi się najbardziej to przyda, bo tam to się da expić. Tam jest na czym expić i tak dalej, tam nie ma jakichś trudnych warunków, a tutaj natomiast no jest trudniej, tak, bo jednak jestem już na wysokim poziomie, mamy ostatnie expowisko i już nie będzie lepiej niż teraz. Dobra, wiem, że są te lokacje za klucze czy coś takiego, ale będę je brał tylko w momencie, kiedy nie będę musiał na to wydawać jakiejś kasy własnej. Bo mimo wszystko Margonem na początku nie miało być pay to win. A takie się stało, więc będę się męczył na tych driadach do usranej kuźwa śmierci. <laughs> Nie no, myślę, że coś się jeszcze wymyśli poza tym. Nie wiem, czy nie mam tu jakiejś przepustki na wyzwanie śmiałków. Trzeba będzie też zerknąć, bo wydaje mi się, że coś miałem. A to zawsze wiecie, zarówno exp, jak i szansa na jakiś item. A jak nie item, to chociaż zarobek. No chociaż tutaj kasy mi nie brakuje, co nie? 1 700 000. Myślę, że jakbym grał codziennie, powiedzmy po 2 godziny na samej tej postaci i dawał radę w ogóle robić driady, bo mimo wszystko mogą się tu kręcić gracze, to myślę, że nie byłoby jakoś źle pod kątem zarobku. Dość szybko bym zrobił sobie 2 miliardy. No i co? No i już tyle? Czy jednak wyczyścił mi tu jakiś ciul mapkę? No chyba se jaja robicie. Dobra, przejdę się. Najwyżej zrobię cięcie i poczekam, aż coś mi się odrodzi. No, no. Pustki. Dobra, zaraz do was wracam, jak będzie coś więcej tutaj na mapie. Coś się zaczyna dziać, coś zaczyna się respić, więc podejdźmy sobie na spokojnie.
Myślę, że jak zaczęły się pojedyncze już pojawiać, to prawdopodobnie zaczną nam się odradzać. Między innymi te, które wybiłem na początku odcinka. Powiem wam, poszedłem sobie poekspić na łowcy, gdzie dobiłem level, poszedłem sobie poekspić na magu. I one dopiero teraz zaczęły się pojawiać. Nie wiem, jaki jest przeskok czasowy, już się pogubiłem, już nie pamiętam, ale po prostu ja pierdziu. Ile można czekać na te ekspowiska? Dobra, rozumiem wiele rzeczy. Ale ta gra nie jest na tyle realistyczna, żeby, wiecie, żeby 3 dni czekać na respa. No ale cóż. Zerkniemy sobie szybko na mapkę obok. Czy tam może szybciej się pojawią, bo może było tak, że ten gracz równolegle do mnie bił tutaj driady, a może nawet delikatnie później niż ja zacząłem na tamtej mapce. No widzicie, tutaj już się tego trochę porodziło, więc jest dobrze. No to bijemy co się da, co się tylko rusza i nie rusza. Trzeba korzystać. Patrzcie, zostało nam ile? 19 niecałe procent do levela. Aż miło, gdzie no na tych poziomach długo się expi. Jak się nie kombinuje jakoś szczególnie, jak się nie kupuje, nie wiem, błogo na mega expa czy coś, czy tych kluczy na lepsze potworki, no to tutaj to mam wrażenie, że i tak nieźle jak na błogo plus 20% expa i to, że ktoś mi tutaj wybija, kurde, expowisko. Ziomeczki, tak się nie robi. Jak nagrywam odcinek, to się wychodzi. Wychodzi się z expowiska i tyle, no. Szanuj youtubera swego jak siebie samego, czy coś. Nie no. W złym czasie to mówię, kiedy ludzie się nie szanują. Kto to powiedział? Na pewno nie ja. <laughs> Ej, dobra. No to teraz będziemy tak na wyrywki troszkę. Troszkę opustoszała ta mapka. No, w sumie mogłem poczekać jeszcze z 5 minut, chociaż bałem się, że im więcej będę czekał, tym większe prawdopodobieństwo, że wróci tutaj gracz, który będzie chciał sobie bić. I że już nic nie ugramy. A tu jednak fajnie jest coś sobie ugrać. A to dobrze wiemy, tak jak mówiłem na początku. Jak są godziny bezpieczne, to jest trochę trudniej, bo wszystkim jaja rosną. I nagle idą na expowisko. Mi się akurat tak trafiło, że w tym momencie mam czas, więc w tym momencie nagrywam, ale preferuję jednak nie w godzinach bezpiecznych, bo wtedy jest mniejszy ruch. Z drugiej strony w godzinach bezpiecznych przynajmniej widzę całą mapkę na minimapce i wiem, czy na przykład jak mam pustą widoczną część mapy, to wiem od razu też, czy opłaca mi się iść dalej szukać, czy jednak cała mapa jest pusta, co nie? No ale cóż. Bijemy, dziabiemy, jakoś to będzie. Dzisiaj nie dobijemy levela na 100%, bo patrząc na to, ile one się respią, to swoje to potrwa, więc wybijemy tyle, ile nam się tutaj porespi.
No i wtedy dopiero będę znikał. No a myślę, że taka rundka po wszystkich mapkach mnie czeka, bo widać, że się respią tutaj grupka po grupce, pojedyncza po pojedynczej. Więc będzie co bić, tylko że niestety troszkę wolniejsze tempo. Jak zresztą widać. Jak tu nie ma być wolniejsze tempo, jak muszę chodzić przez pół mapki do tego, żeby jakiekolwiek potworki napotkać. Ale myślę, że mapka po naszej prawej zaczyna się zapełniać i myślę, że ona będzie ładnie zapełniona, jak zaraz tam przejdziemy. Więc przynajmniej tam pójdzie trochę sprawniej, pójdziemy sobie też tam do tej jaskini. No i będzie bailando. A potem myślę, że przejdę sobie na maga, bo widziałem, jak byłem na magu, no to na wiedźmach jest pusto, więc myślę, że sobie następny odcineczek poniedziałkowy chyba sobie na wiedźmach zrobimy. Tak mi się wydaje. No i też dzisiaj, tak jak ostatnio, nagram sobie ze 3 odcineczki, bo już mam dla was Alkatrię na sobotę, która już jest wrzucona, kiedy wy to oglądacie. Margonem na niedzielę, czyli to co teraz. No i myślę, że Margonem na poniedziałek, a w niedzielę nagram sobie jeszcze South Park. Ze 2 odcinki pewnie na tydzień. Jakoś to będzie. Tak jak mówiłem w ostatnich odcinkach, tych takich pierwszych popowrotowych, nie obiecuję wam, że będzie regularnie, dlatego korzystam z każdego wolnego dnia i kiedy tylko mam czas, to robię po prostu odcineczki. Póki co wychodzi z tego praktycznie daily, więc być może takie daily się utrzyma na dłuższy czas, na miesiące, kto wie, czy nie na rok, czy jeszcze dłużej, co nie. Natomiast nie jestem w stanie wam tego obiecać, bo w tym momencie, jak niektórzy dobrze wiedzą, robię w dwóch pracach na raz. Kurde, w tym odcinku już to mówiłem, więc jakby no nie ma sensu się powtarzać. Tak czy siak, wyobraźcie sobie ten poziom zobowiązania. To, że teraz mam czas, to jest cud po prostu. Wczoraj zlecenie plus redakcja. Ogólnie mój standardowy tryb dnia to jest taki, że jak kończę jedną pracę, to idę zazwyczaj do drugiej, co nie? Najgorsze, że teraz jak robię jakieś hobbystyczne zdjęcia, to ja je zlewam całkowicie. Miesiąc temu byłem w Grecji i wciąż nie ogarnąłem tych zdjęć. W sensie, dobra, przetrzebiłem sobie, ale ja chcę je trochę poobrabiać. Przynajmniej niektóre, bo zasługują na to. I wciąż tego nie zrobiłem przez ten miesiąc. To i tak, że je przejrzałem. Pousuwałem jakieś tam słabe wersje, ale po prostu tak wygląda teraz moja rzeczywistość pod kątem zdjęć, że to, co robię nie jako płatne zlecenie, odsuwam na tak daleki plan, że nawet po miesiącu nie jest to gotowe. <laughs> No chyba, że mam jakimś cudem za dużo wolnego czasu, ale na to ostatnio nie cierpię.
Chociaż patrząc na to, że nagrywam wam odcinki, dobra. <laughs> Może to nie brzmieć wiarygodnie. <laughs> Ale po prostu tak teraz wykorzystuję wolny czas, żeby wam coś tutaj wrzucić. Nie chcę was całkiem zlewać, nie chcę wypaść też z tego rytmu. I tak przez te pół roku wypadłem z tego rytmu nagrywania. Ale nie chcę całkowicie z niego wypaść, także już nie wrócę bez jakiegoś pożegnania, więc myślę, że w momencie, kiedy ja jakby zakończę karierę tutaj grania w gierki z wami na YouTubie, to będzie to moment, w którym po prostu wyraźnie wam to zaznaczę, nie zginę jak JJ Joker, tylko po prostu wam zaznaczę, że moi drodzy, dorosłe zobowiązania, dorosłe życie i znikam. Chociaż mam zamysł taki, że zanim całkiem zniknę z YouTube'a, to przekształcę mój typ filmów na podróżnicze. Ja wiem, że to duży przeskok i że dla osób, które oglądają teraz Margonem, to nie jest coś, co będzie was do mnie przyciągało, ale prawdopodobnie będę chciał pobawić się jeszcze w wideo podróżnicze, może jakieś właśnie marketingowe będę wrzucał jako moja firma. Całkowicie się już wtedy ujawnię. <laughs> Myślę, że dobry stalker już i tak wie, jak nazywa się moja firma, kim ja jestem i tak dalej. Natomiast jest takie prawdopodobieństwo, że ten kanał albo założę sobie dla firmy osobny, albo ten sobie tak przekształcę. No i chcę jakieś takie wideo kreatywne robić. Nie chcę robić, wiadomo, filmów kinowych i tak dalej, ale chcę jakieś kreatywne wideo robić. Muszę się wyżyć kreatywnie, a nie tylko tak, że se w gry pogram. Natomiast to myślę, że jest dość odległa przyszłość. Myślę, że jeszcze przez dobrych kilka lat będę wam tutaj nagrywał przeróżne gierki. Czy to nowsze, czy to starsze, jak widać póki co starsze. Ale jest zamysł na to, żeby wam to nowsze nagrywać. Myślę, że w ten sposób na przykład zamierzam przeznaczyć Tipply, czyli tę formę wsparcia, którą możecie stosować dla mnie, gdzie możecie mi po prostu na kawkę rzucić tak symbolicznie złotówę. Link macie w opisie. Natomiast raczej nie pójdzie to na kawkę, tylko chciałbym przeznaczać wszystko z Tipply, gdzie mam obecnie złoty 69, więc myślę, że to już najwyższa pora wydać tę grubą forsę. Będę chciał to przeznaczyć na po prostu rozwój kanału. Więc wiecie, coś doszkolić się na przykład z montażu, żeby jednak nie robić wam takich odcinków jak obecnie, tylko po prostu full przeszkolenie takie, żeby to było bardziej przyciągające. Ale też czy to na jakiś sprzęt, czy to na jakieś gry, które byście na przykład chcieli oglądać, na sprzęt do live'owania.
Co by mi było niby do live'owania potrzebne w tym momencie? Pewnie jakieś tło, lepsze światła i tyle. Bo jak będą live'y za rok w mieszkaniu nowym, no to już będzie kamerka. Tutaj to jestem w takiej pipidówie, że aż szkoda kamerkę odpalać. <laughs> Natomiast no, czekają nas zmiany na kanale na pewno, szczególnie jak zamieszkam sam, to myślę, że duże zmiany nas czekają. Bo moje prywatne życie jednak wpływa mocno na mój kanał na YouTubie. Przede wszystkim też dlatego, że YouTube jest moim hobby. Ja na tym nie zarabiam. Ja się przy tym po prostu chcę dobrze bawić. Dostosowuję to do mojego trybu życia, ale też moje życie codzienne wpływa na to, w jakim trybie ja wrzucam filmiki, w jakim stylu ja nagrywam i tak dalej. Tego typu rzeczy, więc myślę, że jak najbardziej będzie to odczuwalne za rok. I co my tu mamy? Jeszcze mamy trochę driadek. No to sobie lepimy jeszcze te driadki. I tu będziemy chyba już kończyć z nimi przy górnym przejściu. No bo nie będzie już czego wyciągać, nie będziemy czekać na kolejne respy tych driad. Dzisiaj mnie czeka też nocka zarwana. No pewnie nie nocka zarwana, ale wieczór całkowicie utracony. Mówię o sobocie. Ze względu na to, że mam kleić w redakcji z szefem ścianę. O, w drzewie skończymy. To będzie dobry pomysł. Znaczy nie. Nie będzie mi się chciało wracać do drzewa. Teraz zrobimy drzewo. A o co chodzi? O to, że opowiem wam piękno mojej redakcji, które jest klimatyczne. Moja redakcja powstała w miejscu, gdzie było studio nagrań muzycznych. Najlepsze, że 12 lat temu uczyłem się w tych pomieszczeniach grać na gitarze. Bo nie wychylałem się z tym. Kiedyś myślałem w ogóle, że tak będę YouTube prowadził muzycznie, ale nie. Od kilku lat odstawiłem gitarę, a od wczoraj dosłownie, od piątku wróciłem do gitary. Jak kupię nowe mieszkanie, to postanowiłem, że jak przejdę całkowicie stuprocentowo na swoje, nie na wynajmowane, tylko stuprocentowo na swoje, czyli za rok, to kupuję gitarę elektryczną, moi drodzy. Więc za rok kupuję znaczy, nie powiem wam, że za rok ją kupię, bo są ważniejsze rzeczy. Umeblowanie mieszkania, raty kredytu, firma i wszystko. Ale kiedy tylko będę mógł sobie na to pozwolić, kupię sobie gitarę elektryczną i wzmacniacz. Być może nawet pokuszę się o to, żeby wam coś wrzucać. To jest... Możecie się spodziewać rocka, możecie się spodziewać, ale też spokojniejszych klimatów w ogóle. Imagine Dragons, Coldplay, i podobnych im klimatów. AJR może i tego typu rzeczy. Więc to może być coś ciekawego. Nie będzie to mój główny content, ale myślę, że tak dodatkowo, hobbystycznie, jak się rozkręcę, to myślę, że też się może pojawić. Ja zawsze będę miał na tym kanale mieszankę contentu. Ja wiem, że to nie jest zalecane, bo gada się o tym, że żeby kanał się wybił, to musisz trzymać się konkretnie jednego tematu klimatu, co nie? To nie jest mój styl. Ja robię miszmasz, ja się tu dobrze bawię, ja nie robię tego, żeby zarabiać, ja robię to, żeby dobrze się bawić i żeby być może z kimś się tą energią podzielić. Moi drodzy, zostało nam mniej niż 8% do levela, ale tutaj dzisiaj zakończymy. Myślę, że w kolejnym odcinku, gdzie zobaczymy tę postać, to już dobijemy level. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!